Hej, a to jest część zapasu wody technicznej mojego. Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 19 litrów, bo tam jedno jest mniejsze. Tu mamy kolejne 19 litrów. Wyrównanie. No około 40 litrów tu jest w tym zapasiku. Taki składzik tutaj mam. I po co jest woda techniczna, moi drodzy? Po co jest woda techniczna? Woda techniczna jest potrzebna po to, żeby chociażby spłukać toaletę, kiedy infrastruktura przestanie działać. A <laughs> tak się zdarza, że u nas jak najbardziej w ciągu roku mamy gdzieś takie z dwie, trzy awarie sieci wodociągowej. Klasyka gatunku. No i spłukanie toalety, sanitariatów, spłukanie wanny. O, taka woda, tam jest delikatny ślad płynu do spryskiwacza. Umycie podłogi, zmycie czegoś. Jak najbardziej tutaj właśnie się przydaje. Bo często mówimy o zapasach wody pitnej, tak? A czym w ciągu tych pierwszych chwil kryzysu chociażby zabezpieczyć się na 2 dni, spłukać toaletę, umyć coś, tak? Umyć jakiś sanitariat, podłogę. No czasami trzeba, tak? Więc też pamiętajmy o takich zapasach. Pozdrawiam, heja.